Cześć kochani, dzisiaj mały update na temat globalnej podaży pieniądza, tak zwanego M2, no i o tym, że właśnie osiągnęła nowe rekordy, czyli swoje all time high. A Bitcoin zaczyna iść dokładnie tym samym śladem. Czy to oznacza, że czeka nas już niedługo kolejny paraboliczny ruch na rynku Bitcoina i na rynku innych kryptowalut? Już tłumaczę, o co chodzi i jakie jest powiązanie między tymi wskaźnikami. Najpierw wyjaśnimy sobie, co to w ogóle jest to nieszczęsne M2. Otóż M2 to jest taka miara tego, ile pieniędzy jest w obiegu, tak? Czyli to są gotówka, depozyty, lokaty, wszystko, co stosunkowo łatwo można zamienić na gotówkę. Jeżeli banki centralne drukują, tak zwane, tak, drukują pieniądze, to znaczy, że zwiększają podaż M2 i wtedy właśnie ten wskaźnik rośnie. A jak rośnie ilość pieniądza, to często rosną też ceny aktywów, takie jak akcje, nieruchomości i oczywiście kryptowaluty. No ale oczywiście też oznacza to wzrost inflacji w gospodarce realnej, tak? Czyli jajko, mleko, mięso też rośnie. Przy czym jajko, mleko, mięso niedobrze, że rośnie, no ale w przypadku aktywów takich jak akcje czy kryptowaluty, jeżeli je posiadamy, to jest dla nas bardzo, bardzo dobry znak. Otóż na tym wykresie, który właśnie pokazuję, to można zobaczyć dwie rzeczy. Pierwsza to jest czerwona linia, to jest cena bitcoina, no i żółta linia to jest globalna podaż M2 i co najważniejsze, ten wskaźnik jest przesunięty o 100 dni do przodu, czyli Bitcoin porusza się podobnie jak podaż pieniądza, tylko że z lekkim opóźnieniem. A skoro M2 ostatnio wystrzeliło do góry, no to niektórzy twierdzą, że Bitcoin zaraz zrobi dokładnie to samo. Czy to ma sens? Tak? Zobaczmy. Brzmi ciekawie, prawda? Brzmi jako po prostu magiczny wskaźnik, który prawie że przewiduje przyszłość. No ale warto pamiętać, kochani, że to jest tylko korelacja oparta na historycznych danych. Owszem, może oznaczać, że już niedługo w następnych miesiącach czeka nas paraboliczny ruch i ja osobiście tak uważam, ale kochani, oczywiście nie jest to gwarancja. No i oczywiście wszystko, co tutaj też mówię, nie jest poradą finansową, ponieważ nie jestem doradcą finansowym, a tylko tutaj dzielę się swoimi przemyśleniami, mądrościami, że tak powiem. Warto pamiętać, że Bitcoin też reaguje na inne rzeczy, tak? Na takie rzeczy jak ETF-y, halving, różne sytuacje na rynku, wojna, tak? Czyli to jakby nie jest jedyny wskaźnik, na który należy patrzeć, ale kochani, jest bardzo, bardzo ważne i uważam, że no tak naprawdę korelacja z tym wskaźnikiem jest no, na tyle oczywista, że No na pewno nie należy go bagatelizować. Co teraz zacząć robić, tak? Czy rzucamy wszystko, zostawiamy mieszkania i kupujemy bitcoina? No nie. Kochani, mądre zakupy były zrobione dawno, dawno temu, kiedy były panika, kiedy były spadki, przepraszam, kiedy wszyscy sprzedawali, tak? No ale przede wszystkim musicie mieć świadomość, że na rynku dzieją się ważne rzeczy, tak? Jeżeli globalna podaż pieniądza rośnie, to znaczy, że już niedługo będziemy mieli do czynienia prawdopodobnie z obcinaniem, tak, czy obniżeniem stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. No i to zwiększy, że tak powiem, jeszcze więcej globalną podaż i jeszcze przyczyni się do wzrostu jeszcze większego, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. Po drugie, bardzo ważne oczywiście, zawsze mówię, zadbaj o swoją własną strategię, tak? Czyli zamiast kupować wszystko naraz, musisz pomyśleć o na przykład regularnych zakupach, tak? Tak jak tutaj jeden z komentujących poprzednie moje wideo mówił o tym, że sobie co miesiąc teraz przyznacza jakąś pulę środków na to, żeby powolutku sobie kupować Bitcoina i XRP. Bardzo fajny pomysł, nie wszystko naraz, tylko po kolei, powolutku i nigdy uważam, że to nie jest za późno. No i po trzecie, bardzo ważna zasada, oczywiście inwestuj tylko tyle, ile możesz naprawdę stracić. Albo moja rada, inwestuj tyle, ile nie będziesz potrzebował przez najbliższe 5-10 lat. Tak? Czyli coś, co tak naprawdę od czego możesz odciąć się mentalnie czy tam emocjonalnie i nie będziesz tego potrzebował. I jeżeli to stracisz, no to nic się, że tak powiem, nie stanie. No, będzie trochę smutno, ale tak świat się nie zawali, będziesz miał czym karmić swoje dzieci, albo żonę, albo psa, nie wiem, kogokolwiek tam masz. Tak? Czyli kochani, podsumowując, mamy bardzo fajny wskaźnik, który uważam, że warto obserwować. Jest to globalna podaż M2. Jednakże historia pokazuje, że nie tylko ten wskaźnik jest ważny, ale warto też patrzeć na wskaźnik, który mówi o przyroście, tak? Przyroście procentowym pieniądza, tak? Czyli kiedy ten przyrost zaczyna wzrastać, coraz szybciej są dodrukowywane pieniądze, to wtedy zaczynamy się rozkręcać, jeżeli chodzi o rynki, właśnie ceny rynku akcji czy kryptowalut. Po więcej szczegółów bardzo serdecznie zapraszam na mojego Substacka. Tam właśnie publikuję te wszystkie wskaźniki, na które ja osobiście patrzę i które obserwuję i dzielę się swoim portfolio i oczywiście wszystkimi swoimi krokami po kolei, co robię, kiedy wchodzę, kiedy wychodzę, tak? No i o tym wszystkim rozmawiamy na naszych webinarach live co najmniej raz w miesiącu. Wszystkie linki oczywiście są na dole. Kochani, bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia do następnego wideo. Na razie.